Pieniędzy. Oj. Ej. Uciekamy. No nieładnie tak, kurwa.
I pytanie, co zrobić z takim dzieckiem, które cię atakuje? No nie, nie możesz uderzyć, no bo co masz zrobić z tym dzieckiem?
Ej, co? Idź stąd.
Nie, co wy piszecie w ogóle?
Ej.
<laughs> Jesteście pojebani też. Ja bym odepchnął. Ale wiesz, odepchniesz, przewróci się, uderzy głową i, i co zrobisz? Teoretycznie możesz tak złapać, podnieść, wiesz, rękoma. Nie wiem, nie, właśnie ja nie, nie wiem co zrobić. Do okna życia, do kubła <laughs> wrzucić. Nie no, żartuję. Zrzucam z mostu.
Dobra, Remek, ja dziękuję za dzisiaj. Idę solo. Potem przyjdzie Kuba, to pogram z Kubonem.
<laughs> Nie, spoko.
Unlucky trochę dzisiaj poszło.
Nie no, nie, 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 nawet mi się nie chce, nie, nie, nie chce mi się nawet k***a, tego, tego grać. Tak szydziłeś z Brusa.
I to się Słucham?
Tak szydziłeś z Brusa.
Spoko.
No pa, nara.
Cześć. No,
Kurwa, ale to ej! Śmieszy mnie to w sumie, bo pamiętam na wyjeździe górskim, e, przepraszam, nad, nad morzem, był ten taki temat tiery boosterów, powiedzmy, naz-, nazwijmy nas boosterami. Nie do końca jesteśmy tymi boosterami, bo to czasem ja nawet byłem boostowany na tym duo, ale mniejsza o to. Pamiętam, że tam Bartek mówi tak, że no, że faktycznie między mną a Kubonem a Overem, no to Over na pierwszym miejscu zdecydowanie, jako najlepszy. Po czym <laughs> jest coś takiego, dobra, i grać solo, ale to może nie, nie przez to, że Remek gra słabo w sumie, tylko bardziej może być to przez to, że atmosfera była napięta i czasem nawet ta nerwówka jest, nie?
ja mogę szydzić z Bruce'a. Dalej mogę szydzić z Bruce'a, bo jest Bruce chujem, jak coś. A nie żeby coś, Remek też gra chujowo, no ale nie powiem mu tego, przecież nie mogę. Damage nie ma znaczenia. No nie chce mi się z nim grać, no jak nie gra na czogacie, to jest gównem, no <laughs> sorry. Cofa nie w tempo, nie możemy zagrać obiektywu.
Ło, tutaj mocne słowa padają, Barteczku. W sensie, wiecie, mówi, że jest chujowy, tylko na czogacie dobrze gra. Wiadomo, emocje, emocje, mewka schodzi, to są e, też może jakieś objawy. I czy Remek czasem zagra słabo? Oczywiście, Remek też czasem chujowo gierkę zagra, nie? To ja, ja też czasem gówno zagram. I mówię otwarcie, gram z Srakę. Od razu mówię Xenowi, stary, Srakę gram. A mi zawsze, nie, Krzysiu, tam dobrze jest, nie przejmuj się. Znaczy tak pociesza, ten Bartek jest taki wspierający. Ale zakładam, że to jest jakiś problem, że tu są podobne charaktery być może. Nie? Remek ma taki dominujący charakter, można by powiedzieć lidera, Bartek czasem też. I wydaje mi się, że może właśnie zgrzycik być. Dobra, jaki był, bo wczoraj był challenge yy, Bruce'a z Xenem, dwóch coachów, Bezum, Dawid, jeden i drugi yy, oceniali gry zawodników, no i na podstawie tych gier Xen wygrał, tak, na pod... okej. A ciekawe jaka różnica była. Na podstawie tych gier mieli ocenić umiejętności graczy.
Dobra, ja uciekam, trzymajcie się w takim razie, dziękuję za...
Ale po co ich pięć stówek?
Ja nie wpłacam żadnych pięć stówek.
Mówiłem od początku, nie stać mnie, żeby rzucać y, donacjami na
Nie no, Alex, telefon za sześć tysięcy, przepłacony, gimbal. I on chce powiedzieć, że nie stać go na wpłatę pięćset złotych? Nie, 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 nie. Tutaj tak nie możesz robić, Alex. Ale jeżeli on faktycznie od początku mówił, że nie będzie płacił, no to teraz głupio by było od niego oczekiwać. Gdzie jest błąd komunikacyjny? Jeden mówi, że o pięćset złotych, a drugi mówi, że od początku się na to nie zgadzał. Że dziesięć ka zrobił za ileś tam godzin na Kiku. Ja wam powiem tak. Zupełnie szczerze wam powiem, wczoraj z Instreamly nawet nie było jakoś wybitnie wiel-, wielce widzów. sto sześćdziesiąt złotych z Instreamly. To ja wam powiem tak, ja na Instreamly na Twitchu zarabiam więcej niż na Kiku. Niestety, jest to dziwne, ale tak kurwa jest.
prawo, lewo, no nie stać mnie na to, no. To, no, no, no.
Dobra. Ja, ja wpłaciłem, jest git.
Co? No ja od początku challenge'u mówiłem, że no nie mam pięćset.
Jest git, spoko. Po chuj się godzisz.
Ale ja się na nic nie godziłem. Mówiłem od początku, że nie chcę o nic grać, bo nie stać mnie, żeby wysłać pięćset złotych, no sorry.
Dobra, jest git, jest git.
No super git, no.
Dobra, i teraz pytanie, czy faktycznie było tak, że Brus zaznaczył, okej, wezmę udział w challenge'u, ale nie mam zamiaru wpłacać pięćset złotych, jeżeli przegram? Czy on się na to zgodził, a później się wykręcał? Py-, takie jest pytanko. Bo jeżeli ten pierwszy wariant, to X nie powinien mieć do niego pretensji i nie powinien ogłaszać tego, bo widziałem na Instagramie, że było ogłoszenie. Ja teraz nie wiem, nie?
Zajebiście, nie, że <laughs> Bartek praktycznie zmusił mnie do umowy, na którą nie chciałem iść i teraz wychodzę na kogoś, kto nie chce wpłacić na cel charytatywny, jest niesłowny. Powiem tak, no od początku mówiłem, że nie mam i mnie na to nie stać, więc ja uciekam, no szkoda i dziękuję za dzisiejszy streamek.
No właśnie, i to, i to jest to. Nie stać mnie na pięć stówek. Przepłacenie na, za telefon dwa ka, dowiaduję się jeszcze przed zakupem i mówię, dobra, chuj tam. I to jest to. No ale dobra, no wiecie, jeżeli się na ten challenge nie pisał, bo nie ma pieniędzy, bo na przykład trochę za dużo też poszło ten telefon, no to jest jego sprawa, no. Ale cały challenge streamował na Kiku z włączonym K P P. Hmm, cały Kik Solary Lambo w garażu, dwa nowe telefony w ciągu miesiąca, jeden wiadomo, matka kupiła, bo... A jak, dobra, no właśnie, czy on tych pięciu stów nie zarobił z jednego streama na Kiku? A właśnie, prawdopodobnie jest taka opcja, że mógł tyle zarobić. Aleksander Kardaś. Siema, dziś najpierw stream na Ki, na Twitch, potem a jedno jest Aleksa, o, o to, kto jest lepszy w Lola, gramy pięć gierek. Nie no, jeżeli Brus zrepostował to i nie dodał, nie, nie, nie zmazał. Ja bym na przykład, jakbym nie chciał tego, tego, tej kary, no to bym tutaj dał tekst, zamazał to, że po prostu ocenka i tyle. Sam challenge bez jakiejś tam większej kary. Albo zmieniłbym to na coś innego. No nie wiem, tam, no można, można jakąś umowną właśnie, tak na przykład zmienię awatara na, na, na Kiku, albo nie wiem, jak, jakąś głupotę tam można wymyślić. No nie wiem, na przykład stream bez koszulki zrobi, jak przegra, a jakieś cokolwiek. Jeżeli coś takiego zrepostował, to podpisał umowę. Tak moim zdaniem. To nawet jeżeli on mówi, że nie, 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 ale to wrzucił, No to już poszło. Eter. I zobaczcie, jak łatwo sobie rozjebać wizerunek. Kupił ten telefon, gdzie przepłacił, wszedł w challenge, gdzie zrepostował to, nie wpłacił, no i każdy go znowu będzie jebał. Jebalnia otwarta i jest zrozumiałe. Ja tych ludzi, ja tych ludzi rozumiem, którzy będą go jebać. Ja to rozumiem, dlaczego tak się dzieje.
Bandura został napadnięty przez zbirów na mieście. I to nie byle jakich zbirów, bo policyjnych zbirów pod przykrywką.
Mocy.
Halo, policja! Policja!
Ty, ale kiedyś byłem w Poznaniu z dwa miesiące temu, to tak akurat była zbiórka pod jakimś klubem, jakichś dwudziestu kurwa.
Dzień dobry. Co? Za co? Nie pogadaj. Ale jaja. Nie. Nie.
To jest ostatnio, czy co?
Snajperzy ej, wiecie co najlepsze było? Że ja halo, policja.
A oni wpadli.
Kurwa.
Okazało
A bo o czym był temat, że policja w ogóle o co tu chodzi?
się, że gównażeria nie wyciąga wniosków i powtórzył się prank bombowy u
Ja pie... że bombę ma. I co, wzięli go i co, gdzie da tą bombę? W kieszeni schował?
Azdusa w nieco lżejszej wersji. Bandura mówi, że nie odpuści gnojkowi.
Co o co chodziło, o co chodziło? No kurwa, no... Co mam mówić? No jakaś kurwa jebana zadzwoniła, że mam pistolet kurwa, i, i wymachuję bronią na Starym Rynku. Ale spokojnie. Jutro zadzwonię w pewne miejsce i znajdę... Zastrzeżonego dzwonił, ale ja zrobię tak, że znajdę. Znajdę jego numer. <clears throat> Także
Dobra, to ja wam powiem. Prawdopodobnie nie znajdzie tego numeru, bo jeżeli gość jest chociaż trochę kurwa rozsądny, jest bardziej rozgarnięty niż jest debilem, to raczej tego numeru już dawno nie ma, wyrzucony został, był na słupa przez emulator głosu i chuja da się z tym zrobić. Najprawdopodobniej. Widz Bungie, więc się to nie sprawdzi. <laughs> Czyli dzwonił z domowego. Dzwo jak widz Bungie, to dzwonił z domowego. Za kliknął, zastrzegł numer. <laughs> Nie no, nie chcę ubliżać, no ale wydaje mi się, że bardzo trudne to będzie i, i co jest gorsze, nie wiadomo co z tym kurwa zrobić. No co z tym zrobisz? Jak temu zapobiec? Nie, ja nie wiem, nie wiem. W Ameryce też był ten problem, że tam SWAT wjeżdżał.
spokojnie. Będzie miał przekupione, jak tylko dojdę do tego, z jakiego numeru dzwonił. A dojść parę mam. To kurwa tak uprzykrzę życie, że do końca życia zastanowi się dwa razy, jak to zrobi.
Oczywiście jest to mega kurewskie zachowanie, tak? Zgłaszanie jakichś takich służb specjalnych do policji, to jest marnowanie ich czasu, stresowanie tych twórców, że nagle, nie wiem, kurwa, coś ci chce, przeszukują cię, nie wiem, na komendę cię biorą, nie wiem, jak to się skończyło. Tak na streamie, żeby bękarty tak nie robiły, ale chuja robi. No, no, wiesz co? Dobrze mówisz. Wydaje mi się, że on tylko chce postraszyć, ale sam ma z tyłu głowy to, że ciężko będzie to wyciągnąć. Możliwe, że tak jest. Operatorzy sto dwanaście powinni mieć wszystkie dane na temat dzwoniącego, jego lokalizację, a numer nawet... Ale wiesz co, nawet jak mają jego lokalizację. Chłop mieszka w dużym mieście. Pójdzie w jakieś miejsce, jakiegoś las, lasku, gdzieś, jakiegoś parku, gdzie jest sam, zadzwoni, zgłosi, wywali tą kartę, połamie ją, wrzuci ją do wody, pójdzie do domu i co ty z tym zrobisz? Nic. Numer jest na kogoś. Tak, na słupa. Wystarczy, że na żula mieć kartę. <laughs> I Zresztą takie simki to ponoć ludzie nawet sprzedają. Normalnie jest, są chłopy, co sprzedają ci takie karty w internecie. Za dziesięć złotych ci zarejestruję simki, to nie na słupa, tylko na nieistniejące osoby. Albo, o właśnie, na nieistniejące osoby, właśnie.
Czemu pan mnie oskarża o takie rzeczy? Jak pan nawet nie, nie chcecie mi pokazać dowodów na to, co ja zrobiłem. Zostałem zbanowany bez pokazania dowodów
No właśnie, bo to jest sobie sprawa między nim a, a Kikiem. I co, i nie, nie przedstawili mu za co dokładnie dostał?
i oskarżenia mnie o takie złe rzeczy, gdzie ja jestem osobą publiczną i tracę współpracę. Nie można rzucać takich słów na wiatr. No i nie trzeba uważać, co się mówi, a ja wiem, że nic nie zrobiłem złego, to niech dajcie mi jakieś dowody na to.
Dobra, gadanie z dziećmi na Omegle. Okej, ale można gadać z dziećmi na Omegle. Pytanie, co się do tych dzieci mówi? Bo może być, hej, coś tam, wiesz, tam, jakieś losowe, kurwa, jak tam w szkole idzie i, i czy obiad spakował, wiesz. To nic się nie dzieje, nie? Normalne. No nie można, no właśnie nie można na Kiku. Nie można z dziećmi rozma- rozmawiać, ale normalnie rozmawiać nie można, tak o, jak te? To nie wiedziałem. A na Kiku nie można ome.
Mamy dzisiaj gościa specjalnego.
Siema, jestem Adam.
Siema, ja jestem też Adam. E, mam do ciebie kilka pytań w kwestii klasa czy obciach, dobra?
Dobra.
Dobra, pierwsze pytanie. Całowanie się po lodzie?
Obciach.
Anal w gumie?
Klasa.
Lodzik na pierwszym spotkaniu?
Klasa.
Klasa.
Wysyłanie kangura do swojej byłej?
Do byłej? Kangura? Obciach.
Klasa.
Co? Ktoś wysyła f*** swoim byłym? Ja się nie, nie wiem, nie wiem. Wiadomo, nikt się tym nie chwali, no. A pewnie, nikt się, ale pewnie są ludzie, którzy to robią. Ale dziwne, <laughs> bardzo dziwne wam powiem.
Pamięciowa pod koleżankę z pracy?
<laughs> Pamięciła pod koleżankę z pracy.
Klasa.
Zarośnięta pusia?
Obciach.
Jakiś trójkącik, coś, jakaś kreseczka, nic?
A, kreseczka. Klasa.
Było pytanie do poprzedniego pytania?
Nie, do y, zaroś, zarośniętej pusi.
No, czyli do poprzedniego, no to kurwa klasa, nie?
No. Dobra. Miatka w okres.
Obciach.
Pytanie o body count na pierwszej randce.
Klasa.
Ruchanie na pierwszej randce.
Klasa.
Ruchanie koleżanki mamy.
Ruchanie koleżanki mamy. Pff. Mocne.
Klasa.
Ruchanie siostry ziomala.
Klasa.
Walenie konia pod polskie influencerki.
Klasa.
Palec w dupę.
Obciach.
Ruchanie przy kawałkach swoich ziomali.
Klasa.
Dobra, dziękuję ci bardzo.
Klasa.
Dzięki, czarny bracie.
Black Brother.
Miga mi, nie? Od kiedy mam nowy procek, to... To nie dość, że...
No to po co, po co chcesz wydawać cztery klocki, jak nie masz pieniędzy?
No mogę odliczyć sobie od podatku tą kartę.
No, dobra, odliczysz dwanaście procent.
No ale to zawsze można to zrobić.
Jak dwanaście.
No na jakim jesteś?
<clears throat> Na ogólnym.
No, a jaki jest ogólny do stu dwudziestu k?
Nie mogę odliczyć e, czterech koła sobie?
A myślę, że sto procent może odliczyć?
Jak? O kurwa.
No ja
No nie, kurwa, sto procent. Masz do podatku zapłacenie, nie wiem, tam pięć tysięcy, to chuj, bierzesz kartę graficzną za pięć koła i masz zero podatku. <laughs> Kurwa, nikt podatków by nie płacił z przedsiębiorców.
się nie znam na tym, no jestem od niedawna przedsiębiorcą, no.
Oj, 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 ty nie wiesz, kolego.
Kiedyś co można było? ZUS można było wrzucić w koszta firmy. Kiedyś można było, już chyba nie można. Ale w ogóle jeszcze gracie przyszły sezon? Tym, yy, tej lidze Wariena?
Nie wiem, raczej nie. Raczej nie.
Właśnie jest szczerze, że to jest koniec tej ligi. Rybson chyba kończy też, tak?
No, bardzo możliwe, bardzo możliwe, no.
Przynajmniej taki statement gdzieś tam był, że to ostatni, no nie wiem, ale może zmieni zdanie. No ale tak z drugiej strony, to co? Zostanie takim po prostu streamerem ligi, który będzie robił różne rzeczy. Tak jak większość. Bo tak to jeszcze reprezentuje jakoś.
Znaczy problem w streamowaniu, w sensie inaczej, problem w graniu w tej lidze jest taki, że jesteś uwikłany w jakiejś dziwnej relacji, w której nie do końca wydaje mi się, że Rybson czuje, że otrzymuje tyle, ile mógłby dostać, nie? Albo ile chciałby dostać.
Że nie może na przykład pewnych rzeczy reklamować może, albo nie może pewnych rzeczy robić, tak? Yy...
Znaczy no po prostu realnie jemu to nie daje za dużo, tak pod względem wizerunkowym. No bo tak naprawdę co mu to daje?
Nie wiem.
W sensie no Rybson chyba nie jest jakąś większą osobą, dlatego że gra w tej lidze.
Znaczy myślę, że ten projekt drużyny to jest fajna opcja do, dla widzów, którzy tam oglądają Lola, że to, to jest...
Raczej... No ale ta opcja była fajna, jak był Xayoo, nie? I wydaje mi się też, ja też to pisałem te, tego, Rybkowi na P W. Wydaje mi się, że Ryba trochę stał się negatywny do tego projektu, jakim jest Rift Legends przez Xayoo. Że tak jakby Xayoo trochę taką siłą perswazji przekonał Rybsona, że Rift Legends jest totalnie kur-, do cipy, tak totalnie, totalnie do cipy, nie? I wydaje mi się, że, że taką maniechę ci teraz.
A wiesz czym jest do cipy? Bo on tam nie gra. Bo on tam nie gra. Dlatego jest do cipy.
No tak, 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 no tak, no tak.
Jakby był tam Xayoo, to powiedział, że nie, to Rift Legends spoko.
Znaczy, znaczy, znaczy nie tylko dlatego, znaczy nie, no Rift Legends zrobiło tam dużo takich średnich rzeczy, ale no tak, jakby to wiesz, jak Rift Legends podeszło do Xayoo i to, że on tam nie gra, no to na pewno jest, jest głównym czynnikiem, nie? Dlaczego tak Xayoo podchodzi do tego tematu i myślę, że Ryba też, no.
No. Ale nie wiem, czym tutaj zaufał Marcinowi w tej kwestii.
Mm.
Warto mieć własne jakieś odczucia, ale no właśnie tak jak mówisz, że on to jest trochę zapatrzony w Marcina i też tak pewnie mocno na niego oddziałuje.
No ale ciężko, żeby, ciężko, żeby nie był, nie? Jak to jest osoba, która go stworzyła, nie?
Nie, to bez przesady, bez przesady.
No nie, no myślę, że mocno go ukierunkował w jego nastro- Nie, ale, ale tu nie chodzi o zbudowanie nawet fanbase'u, tu bardziej chodzi o myślenie na temat życia, na temat jakichś tam humor i tak dalej.
Rybę stworzył Kubon, jak pamiętam.
Myślę, że, że o to chodzi, nie?
A, w tym sensie.
Tak jakby, że to jest trochę taki jego syn, nie?
Chociaż ja mam na przykład mieszane, mieszane uczucia co do tego, czy Xayoo jest dobrym autorytetem, jeżeli chodzi o życie. Ale wiadomo, no każdy ma swoich różnych idoli. Ja mogę mieć takie zdanie, ktoś może mieć inne. No i spoko, no spoko, ja też rozumiem.
No ale co to znaczy? Co masz na myśli?
Wydaje mi się, że to nie jest, yy, że tak powiem, yy, wzór, jeżeli chodzi o życie. Wiadomo, osiągnął wielki sukces finansowy czy influencerski, ale jako człowiek mi się wydaje, że on się chyba trochę zatrzymał.
A czemu myślisz, że się zatrzymał? W sensie skąd to wiesz?
Nie, nie wiem tego, nie wiem tego. To jest tylko takie moje, moje podejrzenie, nie wiem tego. W sumie może jest inaczej. Ja nie rozmawiam za bardzo z Marcinem, właściwie w ogóle. Tylko jeszcze zanim cała afera wybuchła, to u mnie na streama wchodził i pisał o waleniu konia codziennie. Ale to nie wiem, sam fakt tego, że wiesz, zamiast na przykład, nie wiem, robić jakieś nowe rzeczy, rozwijać się jako człowiek, to nie wiem, ri-, ri-, rizuje nastolatki. Ja wiem, że to jest słaby argument, ale to jest jeden z wielu, ale drugi jest taki na przykład, że no zawsze musi być tym egotopem, zawsze musi być nad tobą, nie? Zawsze musi się unieść, że jest takie, wiesz, ja bym to powiedział, to jest kruchego, które nie znosi porażki, albo że ktoś może być nad nim.
Okej.
I uważam, że to jest takie, że to jest niedojrzałe.
Mocne słowo o Majkucie.
O, uważam, że to jest niedojrzałe. Uważam, że jest niedojrzały pod paroma względami. Takie jest moje zdanie. Ale ogólnie go nie znam za bardzo, więc mogę się też mylić.
W mojej opinii po prostu Xayoo ma mocny charakter i jak jest otoczony ludźmi, którzy mają słabsze charaktery, tak, nie są aż tak dominujący, no to on po prostu przejmuje rolę lwicy, nie, w stadzie. I tyle.
Stary, jakby było pięciu lwów, to by się wszystkie żarły ze sobą, a Xayoo by na pewno nie odpuścił tej walki. To jest, ci mogę zagwarantować.
Nie wiem, mi się wydaje, że Xayoo po prostu nie, w-, w-, wątpię. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że raczej by odsunął się od, od nich niż, niż tego.
To jest trochę...
Ale nie wiem.
Tak myślisz? Nie, mi się wydaje, że on by ich po prostu zjadł.
Nie wiem. Tak.
<laughs> Lwy tak robią. Ojciec lew czasem zżera własne dziecko chyba. Nie wiem, gdzieś, gdzieś coś, coś było. Tam są jakieś takie incydenty, jak się boi chyba.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. W sensie ja nie znam jakoś Marcina. Tak jakby spotkałem się z nim kilka razy na żywo i na żywo zawsze się z nim bardzo w porządku gadało i no jest po prostu takim śmiesznym, zabawnym gościem, nie? To też chyba zależy od podejścia, jak podchodzisz, bo tak jakby nie ma osoby, którą, któ-, której powinieneś jego opinię brać za pewnik, że tak jakby zawsze powinieneś mieć swoją opinię
Tak, tak. Powinien, każdy powinien swoją.
i w-, i wtedy najwyżej ją zmienić, jeżeli ktoś cię przekona, nie? Do jakiejś racji. No ale tak jak na przykład ryba, to wydaje mi się, że ryba po prostu bierze w ciemno, nie? Niektóre rzeczy. Chociaż ryba trochę ewoluował ostatnio, jeśli chodzi o, o nastawienie do, do Marcina. Chyba trochę wyhodował jajka, tak ciut. Ale nie wiem, nie wiem, czy to jest sens w ogóle rozkminiać.
No.
W sensie wydaje mi się, że kurwa, no nie wiem, no...
Nie ma, nie ma. To jest te, to To jest pierdolenie takie o, na streamku se...
Xayoo ma po prostu, ta, tak, Xayoo, Xayoo ma po prostu podejście do pewnych rzeczy takie, jakie ma.
Na przykład po, ma prawo, znaczy ma prawo.
No i ma prawo, nie? No ale tak jakby trzeba, trzeba oddzielić to, bo ludzie teraz, wiesz, jak mówią Xayoo, to tak jakby często jest pierdolenie o tych małolatkach, nie? Które on tam odjebał, nie?
A to jest tylko jedna z, moim zdaniem, z różnych rzeczy, które tam go definiują.
No tak, no ale to jakby, no tak, tylko że tak jakby, no właśnie, pytanie, czy to go definiuje tak totalnie, że tak jakby, czy to, co on mówi poza tym już, już się nie zgadza, bo kur... zrobił to z tymi laskami, no to są dwie inne rzeczy, nie? Tak, tak mi się wydaje.
Wiesz co, nie, to, to akurat, że tak powiem, nie zmieni jakoś bardzo dużo z tej całej mojej, mojej na przykład ocenie Marcina.
Czyli po prostu uważasz go za jego topa.
No, przyjrzałem się na przykład tej dramie, za którą tam się Marcin od Rybsona odwrócił. Oni chyba się znowu pogodzili, nie? To tam w sumie to już to wyjebane w to. Ale tak sobie uznałem, że w sumie w sytuacji Rybsona czułbym się dziwnie, albo czułbym się nie, nie, mm, nieodpowiednio potraktowany, że się do mnie ziomek odwróca, bo go nie wpuścili na event nie, nie z powodu Rybsona, wiesz, na przykład. I że tak, to, to, ale wiadomo, ja nie wiem, jaka jest tam relacja między nimi, tylko to, jak to wyglądało z tych wszystkich shotów uszklany, to uznałem, że, że znowu się Marcin uniósł ego, bo nie wpuścili go na event i stwierdził, że to wina tego ziomka, nie, czyli ryby. Więc uznałem, że to jest...
Nie, to chyba chodziło o coś innego, wiesz? Tu chodziło o to, znaczy tu po prostu chodziło o to, że z tego, co ja zrozumiałem w tej rozmowie z Xayoo i Rybą, bo podczas tej pogódki ich, no byłem też tam na, na, na tym, na Discordzie, to chyba głównie chodziło o to, że, że Marcin w pewien sposób chciał wychować Rybsona i pokazać mu, że ma pewną pozycję, którą, którą może, że tak powiem, no nie, no że po prostu, że, że powinien stać się mężczyzną, nie?
To jeszcze nie o to chodziło?
A nie pipką, która ulega wpływom i, i się nie stawia. I to chyba głównie o to chodziło.
Ale chyba możesz być kim chcesz, nie musisz, wiesz, to tak, nie wiem, masz być jakiś, nie? Jak kogoś lubisz, szanujesz, to jest twój jakiś, powiedzmy, przyjaciel, to akceptujesz go takim, jakim jest i jesteś z nim na dobre i na złe. A to, co jest między Rybsonem a Xayoo, to w ogóle nie jest przyjaźń, to nie wygląda jak przyjaźń. Ale to wiesz, znowu, ja to tylko znam z shotów, nie wiem, nie wchodzę, w, nie wiem, jak tam wygląda to prywatnie, może jest super, może się traktują jak przyjaciele, tylko mówię, że z boku to tak wygląda i dlatego na przykład mam takie wrażenie właśnie o Marcinie, że bardzo boli go, jak coś nie idzie po jego myśli, albo jak ktoś chce być troszkę jakoś, nie wiem, nad nim, albo go jakoś przy, przyszczypi, przeatakuje czy cokolwiek, no. Wielki poradnik na Kick, chłop siedzi na green screenie, wyzywa widzów, nic nie robi, już zapowiedział wielki pranki telewizji, a za dwa tygodnie i tak zniknie, bo będzie miał mniej niż pięćset widzów. Ej, ale na Kicku to naprawdę nie trzeba mieć pięciuset widzów, żeby zarabiać, nie? Ja myślę, że nawet z trzystu byłoby git. Tym działem sześć widzów. Robi normalne streamy źle, robi to co kiedyś źle. Czy, no nie, no tak jest. trzydzieści lat masz i robisz z siebie cela w necie. Cringe trzydziestojednolatek. Ogólnie lubię Marcina, ale to jest kurwa żada. Chłop miał tyle czasu, żeby się przygotować, wystartować. Wczoraj streama niepublicznego, żeby zobaczyć, czy wszystko bangla. To jest plucie w ryj widza i tyle w temacie. Jak on tymi paletami tak handlował, jak te streamy robi, to się nie dziwię, że ten biznes jebał. Paletami handlował? Coś nie pykło mu z kanałem Skrzynkarz? Miał taką, taki kanał Skrzynkarz? A to nie był jakiś kanał tylko do otwierania skrzynek? No nie, to, To już wam powiem, że to jest niesamowite, jeżeli taki kanał powstał. Tak jakbym zrobił e, kanał typu baner reklamowy i wpierdalał same reklamy tam. A kupował zwroty z Amazona, aha. A ponoć to nie jest dobry biznes. Nieruchomości tanieją. O, a wiecie co? Nigdy chyba nie widziałem tak dużo reklam różnych nieruchomości. Jak jechaliśmy na ten kawalerski, mnóstwo banerów, tu apartamenty na sprzedaż, tu na wynajem, coś ten. Mnóstwo tego było. Więc może to jest oznaka tego, że one tanieją? I ludzie bardzo chcą się pozbyć? Nawet przejeżdżę przez okno, to już widzę jakiś baner. Wiadomo, były cały czas, ale wydaje mi się, że teraz z większej intensywności. trzydzieści osiem metrów pół bańki. Wrocław Partynice. Obniżka względem maja... Aha. Z, myślisz, że zmieni ceny z brutto na netto? Nie no, wydaje mi się, że po prostu pospadały te ceny. Bardzo dużo w ogóle, dwadzieścia procent w chuj. Jak ja miałem promkę na to mieszkanie, było na promocji, to promocja wynosiła sześć procent. To i tak dużo. U mnie obok Piękna dwadzieścia dziewięć, zobacz sobie, ile kosztuje tyle, ja mam czterdzieści metrów. Niecałe siedem, siedemset tysięcy za czterdzieści metrów. No właśnie. Ja dałem sześćset tysięcy za dziewięćdziesiąt trzy metry. I jeszcze mam parking i komórkę lokatorską. No ale to wiecie, to jak w innych czasach kupowałem. Że tak powiem, dopiero zalążki pandemii były.
Mamo, w wózku, konfidenci, mamo, mamo, w wózku, cały dzień, mamo, mamo, w wózku, konfidenci, mamo, mamo, znowu, G T A R P.
Lasciatemi cantare.
Od dzisiaj nie ma już sub.
Dyktatorek.
Nie ma już song requesta, frajery, wypierdalać.
Po co dasz taką muzykę do Questa? Nie spodziewałeś się, że będzie skutkować to banem? Tak kurewsko jest to zabawne. Jakaś chujowa nuta, gdzie chłop przymula leci, a dziadkowi oczy spierdolą już naciskać idzie banicję. No kurwa, uwielbiam tego gościa. No śmieszne to jest, ja ale przyznaję, mnie też to bawi. I to jest niezmienna reakcja przez tyle lat. Ja myślę, że minie kolejnych pięć lat, dziesięć, Mammon na Twitchu jak usłyszy confident czy coś, spauzuje grę i powie, że wypierdalasz pyk, pyk, pyk. Za takie coś. To się nie zmieni.
Ten, ten Wojanek to, to, jest, to jest Minecraft pewnie albo kurwa.
Stary, Wojanek to jest po prostu Kubuś w opakowaniu jakimś dziwnym. Wojanek.
Nie, to chyba. Piwo Janka do białego ranka.
Ale wygląda jak pakiet ten ziomek.
A zobacz, zrobił produkt, zrobił nuta i zobacz, a Polskę śpiewa.
No.
Jakiś geniusz.
Pewnie, co on tam gra? Pewnie Minecrafta. Wojan Games. Ta, Minecrafta.
I nie będzie żadnej
Ten, to jest taki ziomek, co nawet nie widziałeś, że on istniał, ma prawie trzy miliony tych.
No. On nawet w Minecrafcie ma ten napój Wojanek. Czaisz?
No jest pierdolony.
Więc Ej, dobra, mam pomysł na, mam kolejny pomysł na kolejne wyzwanie. Co wy na to, kto szybciej wyjdzie na to drzewo na drzewie?
Ale to jest brainrot. Ja pierdolę. Jakby moje dziecko takie coś oglądało, to musiałbym naprawdę wprowadzić jakiś rygor.
Ej, dobra, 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 robimy to.
Robimy to szybko, szybko, szybko.
Ej, ale czemu tak się wolno biega?
I, i wojanka.
Nie mogę sprintować.
Ja też.
No właśnie ciężko tam dojść, kurczę.
Ja mam wolny bieg, może tracimy niektóre efekty e, latając z tymi e, wojankami deszczowymi.
Ej, nie da się sprintować w ogóle.
Może one dają też jakieś złe efekty, musimy
Ej, chyba tak.
Ja pierdolę, jak on ma tą.
uważać.
Ej, to prawda, jak dostajemy jakieś złe efekty. Chociaż co, wojanka złe efekty.
Jak on ma high quality. A, to jest
Niesamowite to jest.
Tylko
reklama, jak on
Wojanka nie
wyczyniasz w
napierdala
mocy, słuchajcie,
ogóle.
wojanka.
weźmy wojanka, napijmy się wojanka i będziemy mieć same najlepsze efekty. Wiadomo, pij wojanka do białego ranka.
To prawda, że tak.
Mhm.
No i co, jakiego pijesz dzisiaj wojanka?
Ej, to nie mogę się go napić, niebieskiego.
Ja p***, ale to jest content. Ja nie wiedziałem, że to jest taki, taka sieka. Taki kurwa mikser do blendera jakbyś wrzucił. Yy, co ja pierdolę, mózg do blendera jakbyś wrzucił.
Nie no, moje dziecko musiałoby w Tibie grać, nie w, nie w Minecrafta, nie?
Ale wiesz, można grać Minecrafta, ale co tam się dzieje? Jego ziomek gada jakimś dziecięcym głosem, on robi z siebie dziecko, cały czas coś napierdala, gada. Wiesz, tu coś w Minecrafcie, efekty, wojanki pije. Co jest grane, stary? Nie wiedziałem, że to jest taka sieka. Gucio mógłby swój produkt wyprowadzić.
Wojanek to jest pierdolony geniusz.
Ej, właśnie pytanie, czemu Gucio nie sprowadzi swojego produktu jakiegoś do marketów? Totalnie by mógł to zrobić.
No, ja myślę, że Gucio nie jest popularny u dzieci, tylko u dziadków.
Mi się daje, że Gucio łączy po prostu i takich, i takich. Ale, ale może się mylę, nie? A ja się z wami żegnam. Przypominam, w niedzielę będzie Labirynt Kukurydzy I R L.